Witam wszystkich miłośników szydełkowania na kanale Szydełko Gabi. To jest moja kolejna śnieżynka. Jej wielkość to 11 cm. Środek, czyli pierwsze okrążenie i drugie okrążenie zrobiłam według schematu, który znajduje się w czasopiśmie Diana Robótki Ekstra. Natomiast trzecie okrążenie, to ostatnie, zrobiłam według swojego pomysłu. Jeśli Wam się taka śnieżynka na choinkę czy na okno podoba, to zapraszam do zrobienia jej razem ze mną. Rozpoczynam śnieżynkę od pętelki i teraz robię 6 oczek łańcuszka. Zamykam w kółeczko oczkiem ścisłym i teraz na tym kółeczku będę pracowała. Robię niteczkę, która mi została. W pierwszym okrążeniu robię 5 oczek łańcuszka zamiast słupka potrójnie nawijanego. Następnie 3 razy owijam nitkę na szydełko, bo będę robiła słupek potrójnie nawijany. Przerabiam przez 2, przez 2, przez 2 i przez wszystko. Teraz robię 2 oczka łańcuszka i znów robię parę słupków potrójnie nawijanych. 3 razy owijam nitkę na szydełko i przerabiam przez 2, przez 2, przez 2 i przez wszystko. 3 razy owijam nitkę na szydełko, przerabiam przez 2, przez 2, przez 2 i przez wszystko. I 2 oczka łańcuszka. Znów 3 razy owijam nitkę na szydełko, znów robię 2 słupki potrójnie nawijane przez 2, przez 2, przez 2, przez wszystko. 3 razy owijam nitkę na szydełko, przerabiam przez 2, przez 2, przez 2, przez wszystko i między tymi słupkami potrójnymi będą zawsze 2 oczka łańcuszka. I tak w sumie na całe okrążenie muszę zrobić 12 tych par słupków potrójnie nawijanych.
Robię tutaj jeszcze dwa oczka łańcuszka, zamykam okrążenie, wbijam się w piąte oczko łańcuszka, które zastępowało słupek potrójnie nawijany i robię oczko ścisłe. Następnie przechodzę oczkiem ścisłym pod łańcuszek i tutaj będę robiła słupki, które będą łączone górą. 4 słupki będę robiła, 3 oczka łańcuszka za pierwszy słupek. Przez dwie przerabiam, nabieram nitkę na szydełko. Następny trzeci słupek przerabiam do połowy, czyli przez dwie. Jeszcze raz nabieram nitkę na szydełko przez dwie i przez wszystko. Teraz robię 8 oczek łańcuszka i przechodzę pod następne łańcuszko robię, przerabiam do połowy. Znów nabieram nitkę, przerabiam do połowy przez dwie. Trzeci słupek przerabiam do połowy i czwarty przez dwie i przez wszystko. 8 oczek łańcuszka. I na kolejny łańcuszek znów robię 4 słupki łączone górą. Przerabiam przez dwie niteczki, nabieram nitkę, przerabiam przez dwie, przez dwie, to mam 3 słupki, czwarty słupek i przez wszystko i 8 oczek łańcuszka. I na kolejnym przez dwie przerabiam, przez dwie i przez wszystko. I tak całe to okrążenie. Zamykam to okrążenie, wbijam się w czubek tutaj tych pierwszych słupków łączonych i robię oczko ścisłe. Teraz przechodzę pod łańcuszek i tutaj będę robiła 8 słupków. 3 oczka łańcuszka za pierwszy słupek.
drugi, trzeci, czwarty. Teraz zrobię słupek podwójnie nawijany przez dwie, przez dwie i przez wszystko. Zrobię teraz 3 oczka łańcuszka i pikotek, czyli oczko ścisłe. I dalej jeszcze robię 4 słupki. Teraz robię 3 oczka łańcuszka i na kolejnym słupku robię półsłupek. 3 oczka łańcuszka i znów robię 4 słupki. Słupek podwójnie nabijany przez dwie, przez dwie, przez wszystko. 3 oczka łańcuszka na pikotek i 4 słupki. 4, 3 oczka łańcuszka i na kolejnym łańcuszku robię półsłupek. 3 oczka łańcuszka i znów robię 4 słupki. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Słupek podwójny przez dwie, przez dwie, przez wszystko. Teraz sobie zrobię tutaj zawieszkę, czyli zrobię 20 oczek łańcuszka i robię tak jak pikotek pod te dwie pierwsze nitki i oczko ścisłe i jeszcze 4 słupki. Pierwszy, drugi, Trzeci i czwarty. 3 oczka łańcuszka i półsłupek. I tak będzie wyglądało to ostatnie okrążenie. Na końcu okrążenia robię jeszcze 3 oczka łańcuszka i wbijam się w trzecie oczko łańcuszka tego pierwszego słupka, robię oczko ścisłe. Tutaj chyba się gdzieś za daleko troszeczkę wbiłam, muszę poprawić. O, tutaj. Oczko ścisłe. Jeszcze robię jedno takie oczko zabezpieczające. Odcinam niteczkę. Wrobię ją sobie i moją śnieżynkę wykrochmalę, wysuszę i będzie fajną ozdobą choinki. Jeśli Wam się taka śnieżynka podoba, jeśli Wam się moje filmiki podobają i chcecie być zawsze na bieżąco z wszystkimi nowościami, to proszę o subskrypcję, za które bardzo dziękuję i zapraszam na kolejne moje filmiki. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.